Wąsek. Jest już zielone światło. No ostatnio coraz lepiej wyglądają pod względem technicznym próby Pawła Wąska. Trener Thomas Thurnbichler skupiony, no to jego zawodnik z kadry A. Paweł Wąsek, no gdzieś w okolicach punktu konstrukcyjnego wylądował Polak. Warunki w teorii minimalnie sprzyjające. 2,1 punktu będzie odjęta. Odległość 95 metrów i Paweł jest na 9. miejscu po 28 skokach.
Aleksander Zniszczoł, niewątpliwie jest w nim energia. W Bischofshofen najlepszy z Polaków. Jest w nim duża chęć skakania, pokazania, że to on powinien być w czwórce drużynowej w Zakopanem. Teraz tak w pobliżu punktu K lądował Aleksander Zniszczoł. Wiatr, uśredniona wartość minimalna 1/100, więc odjęcie prawie żadne. Odległość taka sama jak u Insama, o pół metra dalej skoczył od Pawła Wąska, 95,5 metra. Jest moc, czy jej nie ma? Jest chęć, to na pewno. Wielki mistrz, trzykrotny mistrz olimpijski, w tym raz na skoczni normalnej właśnie. To przecież w Soczi wygrał indywidualnie wszystko, co mógł. A i w Pjongczangu niewiele zabrakło, by wygrał również medal, a kto wie, czy nie złoty na skoczni normalnej. 96 metrów skacze, <laughs> więc to jest na razie najlepsza odległość z naszych, bo Aleks Zniszczoł 95,5, Paweł Wąsek 95, a Kamil skacze 96 metrów. Jest tuż za Alkiem w związku z warunkami wietrznymi. Jest w tej chwili na 9. miejscu.
Jeśli chodzi o naszych zawodników i specjalizację ze skoczni normalnych, no to najmocniejsi wydają się Piotr Żyła i właśnie ten skoczek, który teraz na najeździe. Dawid Kubacki. No chciałby się wreszcie przełamać. No skok jest dalszy niż ten Kamila. Oczywiście tutaj będziemy teraz bacznie sprawdzać, jakie były warunki. 99 metrów, to jest pierwsza informacja, a zatem próba dość odległa. Warunki sprzyjające, 2,3 punktu straci z tego względu i jest na trzecim miejscu Dawid, na razie najlepszy z Polaków.
Natomiast Dawid miał 84,8 na progu. Przy tej 10. belce to jedna z lepszych prędkości. Piotr Żyła tymczasem. Dobrze mu teraz powiało, a w każdym razie tak pokazuje komputer. Bo czy on to tak odczuł? Pewnie miałby coś do powiedzenia w swoim stylu. Piotr Żyła o warunkach, w których przyszło mu zawisnąć w powietrzu, ale skacze 102 metry. Przed chwilą Dawid pofrunął 99, a Piotr 102, więc jakoś nawiązanie. To druga odległość.